Pieniądze na drogi lokalne trafiły do gmin i powiatów. Dzięki oszczędnościom poprzetargowym podpisano umowy z kolejnymi samorządami w ramach Rządowego Funduszu Dróg Lokalnych. Wartość wsparcia to ponad 15 milionów złotych.
Siedliszcze, Wola Mysłowska i Puławy to trzy gminy z listy rezerwowej, które właśnie otrzymały blisko 1 300 000 złotych rządowego wsparcia.
Wybudujemy nową drogę, to jest ulicę Graniczną w miejscowości Góra Puławska. Jest to ostatni brakujący odcinek dróg w tak zwanym osiedlu w Górze Puławskiej.
Mieszkańcy Brzezin będą zadowoleni, ponieważ bardzo trudny odcinek do przejazdu dzisiaj jest.
W jakim stanie jest ta droga?
Droga jest w bardzo złym stanie. Asfalt jest połamany poprzez te tiry, które skracają tą drogę z drogi krajowej. Praktycznie jest nieprzejezdny.
Powiat biłgorajski wyremontuje drogę od Tereszpola do Smulska, Janowski od Potoczku do Bani, a Kraśnicki odcinek w Trzydniku Dużym.
Każda dotacja, każde dodatkowe pieniądze, które wpływają do budżetu powiatu kraśnickiego, są mile widziane i tutaj cieszymy się bardzo, że to dofinansowanie zasili budżet powiatu.
A ile otrzymujecie środków?
Około 5 milionów 400 tysięcy złotych.
To kolejne umowy podpisane w ramach Rządowego Funduszu Dróg Lokalnych. Wsparcie rządowe wynosi minimum 50%. Każda poprzetargowa oszczędność to umowa dla kolejnego samorządu.
Z całej listy rezerwowej blisko 116 projektów już z tych oszczędności, które udało nam się wygenerować, zrealizujemy 102 zadania, co daje takie poczucie i taką nadzieję, że uda nam się zrealizować wszystkie zgłoszone projekty na inwestycje.
Ceny są dobre w tym roku, cieszymy się, bo te drogi, my było naprawdę bardzo trudno uzyskać te punkty, które dają dofinansowanie. Dlatego budujemy też te drogi, które są mniej punktują, a będą służyć mieszkańcom.
Do tej pory udało się podpisać 203 umowy na drogi gminne i 32 umowy na drogi powiatowe.
To też świadczy później na przykład o terenach inwestycyjnych, o zagospodarowaniu przestrzennym, ale też dojazdu, komfortu życia mieszkańców.
Tylko w tym roku wydatki rządowe na drogi w Lubelskiem to 282 miliony złotych.
W projekcie budżetu na 2026 jest ogromna kwota 50 miliardów złotych. Jest to połączone również z koleją, ale na pewno duże środki będą przekazane również na drogi lokalne.
Rząd pana premiera Donalda Tuska robi wszystko, by jak najwięcej środków trafiło właśnie do Polski lokalnej. Stąd też wcześniej zwiększyliśmy bezpośrednio subwencje dla poszczególnych samorządów.
W listopadzie dowiemy się, które drogi otrzymają finansowanie w ramach przyszłorocznego konkursu. Z rezerwy celowej budżetu państwa gmina Głusk z kolei